Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym vlogu. Słuchajcie, w ogóle stoję pod szkołą i normalnie bym się przesunęła w inne miejsce, żeby do was pogadać na sam początek, ale mam tak zaparowane szyby, że nikt mnie nie widzi. Jest tak ciepło, mega, mega, mega pada, ale jest bardzo ciepło, więc się po prostu paruje. Musiałam ściągnąć kurtkę, bo naprawdę aż po prostu czuję pot na czole. W ogóle musiałam też zablokować. W ogóle mam taki habit po angielsku, czyli takie przyzwyczajenie, że jak wsiadam do samochodu, to od razu wciskam blokadę drzwi. Słuchajcie, mam taką jakąś schizę, że wiecie, ktoś by mi mógł po prostu na przykład otworzyć drzwi i zabrać torebkę, albo w ogóle skrzywdzić mnie. Kiedyś mi ktoś do mnie podszedł, myślał, że znaczy to była pomyłka, bo ktoś do mnie podszedł, zapukał w szybę i się zapytał, czy to tu się mieliśmy spotkać. Ja mówię, że nie miałam się z tobą spotkać. On mówi, no jak to nie? I zadaje mi pytanie. I to po prostu była pomyłka, bo ten ktoś myślał, że to ja, to miał być ktoś inny. Wiecie, o co chodzi, tylko wolę mieć pozamykane tak od razu ten, żeby nikt mi na przykład nie mógł otworzyć drzwi w ogóle i mnie zacząć intimidating po angielsku znowu, no wiecie, tak wprowadzę w taką niekomfortową sytuację, a możliwe i nawet zagrożenia. Dobra, nieważne, jeśli chodzi o to. Słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że jest już was tutaj ponad 500. Dzięki bardzo, dzięki. Słuchajcie, pamiętajcie o subskrypcji, bo ja wciąż w statystykach widzę, że większość z was, która mnie ogląda, mnie nie subskrybuje. Także słuchajcie, zachęcam was, bo wtedy będziecie dostawali powiadomienia o nowych filmach, a ja się zaczęłam robić regularna, jeśli chodzi o ten kanał, bo mi to sprawia bardzo dużo przyjemności, a im więcej was tutaj jest, tym też to jest dla mnie większa motywacja, bo mam wtedy to poczucie, że ktoś chce mnie oglądać, a skoro mi to sprawia przyjemność i wam to w jakiś sposób może sprawiać przyjemność, to po prostu pomóżmy sobie nawzajem. Ja będę providing content, a wy będziecie mnie subskrybować. Pamiętajcie też o łapkach w górę. Wiecie, jakie to jest miłe, jak się widzi kciuki w górę pod filmami? To jest takie fajne, fajne, fajne uczucie. Dobrze, plan jest na dzisiaj taki, dlatego dzisiaj witam się z wami z samochodu, że jedziemy odwieźć Grace do jej babci. I słuchajcie, dzisiaj jest taki dzień, który się nie zdarza, że będę znowu sama, ale teraz właśnie jadę ją odwieźć do babci, słuchajcie. Jest wtorek dzisiaj, jest wtorek rano, jest dopiero 17 po 9 rano. Nie wiem, czy wy słyszycie, jak w ogóle pada strasznie. Tutaj w ogóle tak wygląda moja przednia szyba, cała zaparowana, będę musiała zaraz ją odtaić najpierw. A potem zobaczymy, bo po pierwsze nie chcę tracić czasu łażąc po sklepach, ale potrzebuję nowej gąbki do makijażu, bo moja jest rozdarta, po prostu w kilku miejscach jest rozdarta i za każdym razem, kiedy robię rano makijaż, Obiecuję sobie solennie, że muszę to wymienić, bo to jest po prostu kwestia nie tylko wygody, ale i też higieny i mnie to drażni mnie na maksa. A tą gąbkę mam z Primarka, ona była fajna, mam już ją jakiś czas, tylko że teraz tak, byłam w Primarku ostatnio, kupiłam Grace bardzo ładną kurtkę, pokażę wam jak wrócę, bo jest w domu, ale zapomniałam, po co tam przyszłam. Byłam tam i tak, o tak robiłam, żeby sobie przypomnieć, po co tam jestem, ale nie pamiętałam, więc teraz już wiem, że miałam kupić gąbkę, więc możliwe, że skoczę jeszcze po drodze po gąbkę, jak nie zapomnę, bo mam bardzo dużo pracy. I jeżeli Grace będzie w takim razie u babci, a ja będę miała wolne dwie ręce i wolny umysł, to muszę nadrobić pracę przy komputerze, bo po prostu nie mam kiedy tego robić. Ostatnio chodzę spać znowu o 3:00, a potem wstaję o 7:00 i taka... Freedom! Freedom! Już zostawiłam małą. Jadę z powrotem. Słuchajcie, jaki był korek na autostradzie. Jak tylko wjechałam na autostradę, już od mojej części do samego miasta, do centrum miasta jechałam na drugim biegu. Crazy. Wiecie co, jeszcze godzinę wcześniej bym się spodziewała takiego zamieszania, ale o tej godzinie, o której ja jechałam, absolutnie nie. A wiecie, co jest najstraszniejsze? Ja po prostu, ja mam bardzo dużo empatii w sobie i na przykład ja sobie zaczęłam w ogóle wyobrażać, że ktoś jedzie na lotnisko, słuchajcie. I niespodziewanie spotyka go taki korek. Nie ma nic bardziej stresującego niż właśnie jechać na lotnisko i dostać się w niespodziewany korek. Wiem, co mówię. A teraz jadę z powrotem i chyba właśnie skoczę do tego Primarka, kupię sobie tą gąbkę, bo nie chciałabym już się malować tym, co mam jutro. A nie chcę potem jeździć, bo po co? Także skoczę sobie. O, i jeszcze kupię koperek w Asdzie, bo to jest obok, Primark jest obok Asdy, a koperek zauważyłam, że jest rano, więc kupię sobie większą ilość, żeby znowu sobie pokroić i zamrozić, ale mówię wam, pada jak nie wiem. Dobra, lecę z powrotem w takim razie, nie tracę czasu, tylko zostawiłam małą, wszystko wytłumaczyłam i poszłam. W ogóle jestem taka głodna też, wyszłam z domu bez śniadania, bo ja rano nie mam czasu na śniadanie i właśnie wzięłam od razu samochód, żeby podwieźć małą tutaj. I mam taką ochotę na kawę ze Starbucksa, ten pumpkin spice latte miałam 2 dni temu. Jest przepyszny, ja lubię. Jest słodka, to nie jest, ja wiem, że to nie jest kawa, bo to jest bardziej jak deser, ma prawie 400 kalorii i no, ale ja lubię. Właśnie jak jest październik, to ja lubię. Tylko że mam nawet doładowaną kartę na aplikacji, tylko że w domu wczoraj zrobiłam taką pyszną kawę. To była kawa Lavazza i dosypałam do właśnie tej zmielonej kawy trochę cynamonu i trochę gałki muszkatołowej też zmielonej i to było naprawdę pyszne.
Wcześniej zrobiłam, że jeszcze coś dodałam. Nie jestem pewna, czy to nie był imbir. Coś mi imbir nie pasuje. Lubię świeży imbir w potrawach, jest pycha, ale nie lubię go w napojach. Nie lubię go w herbacie, nie lubię go w kawie chyba, jeżeli to był imbir, który dodałam. Po prostu coś mi, jeśli chodzi o taki sproszkowany imbir, a nawet taki świeży w herbacie mi, no coś nie. Tak wygląda polski asortyment w Aździe w tej chwili przynajmniej. Czasem jest trochę więcej rzeczy, ale dzisiaj wygląda bardzo, bardzo biednie. I ma ziela angielskiego bym chciała. Akurat mi zieleni brakuje. Patrzcie, jak to wygląda.
Spójrzcie, nie tylko jest, ale ile. Ja już wyszłam ze sklepu, zrobiłam zakupy, wieje. I słuchajcie, Peter do mnie napisał, że już jest w domu. <laughs> Także jedyne, gdzie wyszłam, to na zakupy, czyli dla mnie nie zrobiło to żadnej różnicy, czy Grace była ze mną, czy nie, bo nie doświadczyłam tego. Nie doświadczyłam tej przyjemności bycia samej w domu, tak czy siak. Zobaczcie, jaki wielki jest jeden pęczek tego koperku, który kosztuje funta w porównaniu z tym malutkim, tam 45 gramów za 50 pensów. Nie wiem, ile to ma gramów. O, 150. No to to jest 3 razy większe. Także tak czy siak się opłaca. Słuchajcie, zrobiłam w ogóle zakupy, a miałam tylko koperek kupić, także pokażę wam, co kupiłam w domu.
Ja już jestem w domu, pokażę Wam, co kupiłam. Wiecie co, jak tak patrzę, teraz wszystko mam tu rozłożone, to aż dziw, ile za to wszystko zapłaciłam. Ceny w sklepach są kosmiczne. W Primarku kupiłam takie gąbeczki. To nie są te same gąbki, które ja kiedyś miałam, to znaczy te, które właśnie teraz chciałam wymienić. Kiedyś kupiłam takie opakowanie dwóch większych, czyli takich coś jak to, podejrzewam. Ale nie było nic innego, było tylko trochę takich. No ale wzięłam, bo ja już naprawdę potrzebuję, a też nie będę jeździć po całym mieście za taką gąbką do makijażu, też bez przesady. Ta się na pewno przyda, a z tymi to zobaczymy, może będą też akurat, może akurat się da wykorzystać, przecież one się robią 2 razy większe, wydaje mi się, że spokojnie damy radę. Cena była też ok, 2,50. Te z Primarka gąbki naprawdę są fajne. A właśnie tu już Wam pokazywałam z Asdy koperek, dosyć sporo go wzięłam, 7 takich dużych pęczków, także mam całą taką siatkę na kwiaty wielką, będzie trochę do krojenia. I przy wejściu zobaczyłam pancakesy, znowu tylko potem wymieniłam na inny rodzaj, bo na początku wzięłam z czekoladą i takie zwykłe, a potem wymieniłam na takie z jagodami i z ziarnami proteinowe. Każdy z takich pancakesów kosztował funta za opakowanie, ale te są naprawdę duże. Zobaczcie, jakie wielkie. Wielkie. Jak przechodziłam przez dział halloweenowy, to zobaczyłam takie torby na trick or treating i zazwyczaj takie coś zostawiam na ostatnią chwilę, bo potem myślę sobie, a wybierzemy może jakiś wzór. Nie było wzorów, to znaczy był ten i jeszcze jeden taki niebieski, ale z dziewczynką, bardziej taki dziewczęcy. I pomyślałam, że wezmę tym razem teraz od razu jak widzę, bo potem właśnie jak zostawiam, że a może coś innego będzie, to potem już tego nie ma. Bo im bliżej jakiegoś święta, to po prostu oni nie dokładają tego wszystkiego. Raz jest wyprzedany i już. Jak już właśnie byłam w tej Aździe, to przypomniałam sobie, że chciałam kupić rzeczy na curry, bo będę robić swoje własne curry. Nie dzisiaj, ale to nic, bo to może postać chwilę. Te rzeczy musiałabym właśnie kupić w większym supermarkecie jak w Aździe. Asda jest mi najbliżej. A A nigdy nie chce mi się tylko po to tam jechać, więc teraz sobie przypomniałam, że jak już tam jestem, to kupię. To są takie pasty do curry, to nie są sosy, gdzie tylko wrzucam na przykład kurczaka czy coś i już jest gotowa. To jest pasta, taka baza i z tyłu na każdym opakowaniu, tym się zawsze kieruję, jest opis, jak to zrobić i każdy z tych ma na przykład coś innego w dodatkach. Trzeba dodać świeży imbir, mleko kokosowe, co jeszcze tam było? No weźmy pierwszy z brzegu. Że tutaj trzeba dodać cebulę, imbir, piersi z kurczaka, mleko kokosowe, śmietankę i świeżą kolendrę. Także to jest po prostu taka baza tego właśnie curry i trzeba dodać różne rzeczy, tego się robi wtedy też więcej. Ja na przykład w Aldi któregoś razu kupię takie większe opakowanie piersi z kurczaka i właśnie podzielę na 4 części. Ja to tak robię właśnie. Nas jest dużo, przypomnę. I to jest po prostu przepyszne. Do tego kupiłam lime pickle. To jest taki dodatek, w sumie ciężko mi zgadnąć, co to jest. Ja już to kupowałam. To jest bardzo kwaśne, takie ostrawe, ale kwaśne bardzo. I to bardziej jako dodatek na talerz do sosu niż do gotowania, chyba że ktoś się zna bardziej i umie to dodać do czegoś, jeśli chodzi o gotowanie, ale my to bardziej jako taki dodatek, ciężko to nazwać sosem. W środku jest cytryna, limonki. To są limonki w sumie, nie cytryna, tylko 66% limonek. To jest takie bardzo, bardzo gęste, bardzo kwaśne. I tutaj do tego jeszcze mam chutney, które jest zrobione z granata i mango. Nie jadłam jeszcze granatowego chutney. I w sumie ja nie jestem też takim fanem takich rzeczy. One są takie słodko-kwaśne, trochę dziwne, ale do curry bardzo lubię. Także tutaj brakuje trochę rzeczy, na przykład jeszcze potrzebowałabym ryż i jeszcze potrzebowałabym te takie okrągłe, chrupkie poppadoms. Dobra, idźmy dalej. I tak jak wychodziłam z tego działu, to sobie przypomniałam o tym, że dobrze było kupić kawę, skoro już tam jestem, zamiast przepłacać w sklepie koło mnie. Także zeszłam do działu z kawą, kupiłam Costę tym razem, bo akurat była w promocji. Do tego kupiłam Lavazzę taką, co zawsze kupuję. Bardzo dobra jest ta kawa, bardzo nam smakuje i zawsze kupuję. To jest podwójne opakowanie. I jak już wychodziłam, to sobie też pomyślałam, że zerknę na dział dla dzieci. Miałam kupić smoczek, ale nie było takiego, jak chciałam, więc kupiłam troszkę słoiczków, bo one naprawdę ratują życie. Jeszcze na dziale tym halloweenowym zobaczyłam, już też z niego wychodząc praktycznie, takie rzeczy do pieczenia. Także kupiłam, to jest takie dekoracyjne, nie wiem, z czego to jest zrobione, z cukru, a wiecie, o co chodzi. To są takie pajęczynki, więc albo na ciastka, na takie cupcakes, albo może nawet na gorącą czekoladę, na krem. Do tego właśnie też pomyślałam nie tylko o cupcakes, ale właśnie o tej gorącej czekoladzie. Są takie sprinkles, to się nazywa, posypka halloweenowa. Tam w środku są takie pomarańczowe dynie. I do tego dwa kolory do pieczenia. Zielony i pomarańczowy. I jeszcze takie Takie papierowe foremki na cupcakes. Także nawet jak mi się nie będzie chciało piec, to Kora ostatnio się wykazuje kulinarnie, także może ona zrobi coś z chłopcami albo nawet sama. Myślę, że się ucieszą. A jak już w ogóle wychodziłam, wiecie jak to działa, prawda? To zobaczyłam coś takiego, bo moja malutka ma wciąż ciemieniuchę i to jest szampon właśnie na to. Nigdy tego nie używałam, nigdy o tym nie czytałam, nigdy nic na ten temat nie sprawdzałam. Po prostu było i sobie pomyślałam, że właściwie wezmę i sprawdzę, bo dlaczego nie? A nuż będzie pomocne. Zobaczcie, jakie śliczne spineczki Petera babcia kupiła dla Grace. Tu jeszcze były dwie. Jedną ma teraz na głowie właśnie u babci, a druga jest gdzieś. Także, ale piękne, piękne. Nie chcę trzeszczeć za bardzo, bo wiem, jak to głośno jest w kamerze, ale słuchajcie, zobaczcie, co tutaj jest. Ja w ogóle muszę zrobić film, a naprawdę muszę zrobić o takich halloweenowych przysmakach. I to są jabłka zanurzone w czekoladzie i z posypkami. Na przykład jedno ma posypkę, drugie ma honeycomb, nie wiem, jak to nawet wytłumaczyć po polsku, a tu ma pianki, marshmallows. Także kurczę, muszę naprawdę Wam pokazać o takich przysmakach halloweenowych, koniecznie. Ale to jest dla dzieci, jak wrócą ze szkoły i otworzą, to Wam pokażę, jak to wygląda. Zrobiłam sobie kawę. Jak na październik i jesień przystało, proszę bardzo, w jednym z moich ulubionych kubków na ten sezon, czyli w mojej dyni. Niedawno kupiłam też, a to chyba we vlogu chyba Wam też pokazywałam, nie tylko w Instastory, że kupiłam takie kociołki. Takie kociołki kupiłam niedawno w Pound Shopie za funta 25, już nic w Pound Shopie nie kosztuje funta, także te czasy już dawno minęły. I bardzo je lubię, tylko taki malusi jest, taki zgrabniutki jest ten kociołek w porównaniu z dynią. Dynia jest troszkę większa, a ja lubię duże kubki, tylko że Mamy sezon, mamy sezon. Także już mi opada piana. Widzieliście przed chwilą też posypkę moją dzisiaj zakupioną i do tego oczywiście Spider. Tylko wiecie co, jest tak dużo rzeczy w tym kubku, że ja chyba wezmę słomkę. Trick or treat. <laughs> Oczywiście nie mogłam się oprzeć. Słuchajcie, słodkiego mi się też chciało, więc wzięłam sobie czekoladę. Słuchajcie, w ogóle chciałam wam powiedzieć, że lubię jesień. Nie chcę się powtarzać, bo wszyscy mówią to samo, prawda? Ale no, lubię jesień, lubię jesień. Zdałam sobie sprawę dopiero kilka lat temu. I tak sobie pomyślałam, że lepiej późno niż wcale, bo kiedyś jesień nie lubiłam, kiedyś to było dla mnie takie szkoła, ciepło się skończyło, deszcz pada, błoto, zimno i tak dalej. I ciemno. A teraz wszystkie te rzeczy lubię. Lubię, jak jest chłodno, lubię, jak jest złoto, lubię, jak jest słonecznie przy tej takiej właśnie pięknej aurze, lubię, jak pada, naprawdę lubię zapach deszczu. Ten zapach deszczu, kiedy pada, jak jest ciepło, niezastąpiony. Chciałam kiedyś, się zastanawiałam, czy ktoś kiedyś wymyślił takie perfumy, które pachną jak deszcz. I słuchajcie, ktoś wymyślił. Były takie perfumy, nie pamiętam kogo, ale nie można było ich już kupić. Ale ja mam perfumy, które mają przypominać deszcz, tylko właśnie tamte to był deszcz. Ja mam takie perfumy z firmy All Saints, które nazywają się Concrete Rain i to jest woda perfumowana. W środku, jak widzicie, z drugiej strony ma takiego kwiatka i one są bardzo ładne. One są reklamowane jako unisex i faktycznie mają taki właśnie uniseksowy zapach. Nie wiem, jak to określić, słuchajcie, bo to nie jest ani kwiatowy, to nie wiem, czy to pachnie jak deszcz, to powinno Concrete Rain, czyli powinien być jakiś zapach deszczu na betonie. No, można by pomyśleć, że to tak pachnie i dodać sobie ten element perfumy, no. Bardzo ładny zapach. Bardzo lubię w ogóle firmę All Saints, lubię ich styl. Ale słuchajcie, wracając do jesieni, to tak lubię jesień, tylko słuchajcie, nie lubię słowa jesieniara. Tak mnie denerwuje to słowo. Z jednej strony mogłabym się identyfikować z jesieniarą, a z drugiej strony słowo mnie drażni. Po prostu wydaje mi się, że ja jestem na to słowo trochę za stara, że to jest bardziej Słowo określające młode dziewczyny, bo zostało jakoś tak wypuszczone niedawno i wszyscy nagle są jesienierami. <laughs> Wydaje mi się, że efekt ten jest zupełnie odwrotny z zamierzonym, czyli to miało być tak, że o, wbrew wszystkim, którzy nie lubią jesieni, ja jesień uwielbiam, jestem jesieniarą. A teraz wszyscy są jesienierami i to tak jest... Ugh. <laughs> Więc ja może jesieniarą nie jestem, ale lubię jesień. Dobrze się czuję. W ogóle wiecie co, mam wrażenie, że głowa mi wraca do siebie i to nie dlatego, że my mieliśmy takie upały, bo u nas nie było lata w tym roku, już to wielokrotnie mówiłam, ale dlatego, że presja mi zeszła, takie ciśnienie mi zeszło, ja mam tak ze wszystkim, słuchajcie. O co chodzi? Na przykład, wytłumaczę to na przykładzie Świąt Bożego Narodzenia, bo tak jest mi chyba najłatwiej to zobrazować. Lubię okres świąteczny, przedświąteczny, lubię te dekoracje, wyczekiwania, przygotowania, na przykład gotowanie przez cały miesiąc, lubię to menu, więc lubię ten czas okołoświąteczny i sprawia mi on dużo radości, to oczekiwanie, przygotowanie i to ja nie jestem wierzącą, ja cały czas mówię o różnych świętach religijnych w taki sposób, jakbym je celebrowała właśnie z tego powodu, ale chciałam tylko sklaryfikować, że tak celebruję święta Bożego Narodzenia, mimo że nie jestem wierzącą, bardziej ze względu na tradycję i Mikołaja niż na święto kościelne. Ale do brzegu, wracając, że jak już nadchodzą te święta, to ja czuję taką presję, żeby te dni były idealne, żeby sprostały temu całemu oczekiwaniu, żeby sprostały temu ciśnieniu, które budowało się przez cały miesiąc, że ja nie czuję się dobrze w tych kilku dniach. Nie lubię ich. Nie lubię ich, stresuję się. Zawsze byłam, okazywało się rok po roku, że byłam jedną z tych ludzi, którzy biegają po całym domu, krzyczą na wszystkich, nie pozwalają sobie pomóc, bo wszystko musi być idealne. Z niczym wtedy nie można było się wyrobić. Prawie się nie śpi, lata się jak głupi, po prostu wydaje się nie wiadomo ile pieniędzy na zakupy, które potem stoi się i się samemu gotuje, na wszystkich się warczy, a potem wszystko się wyrzuca do śmieci, bo tyle tego jest, ani się do lodówki nie mieści, ani nikt tego nie będzie jadł przez cały tydzień. Także zdałam sobie sprawę z tego niedawno, że właśnie tak reaguję na różne rzeczy, ale to nie tylko święta, tu święta opowiedziałam, ale tak jest też na przykład z urodzinami. Nie lubię tego urodzin, ani swoich, ani czyichś. Lubię myśleć o prezentach, lubię myśleć o torcie, nawet lubię go, znaczy ja już wam powiedziałam, że nie piekę, ale kiedyś mi się zdarzało.
Lubię to wszystko, takie przygotowania, ale jak już ma być ten konkretny dzień, to czuję taką presję znowu, żeby ten dzień był idealny, że nie sprawia mi on przyjemności. I tak samo właśnie jest, zdałam sobie sprawę, jeśli chodzi o lato. Słuchajcie, dlaczego? Dlatego, że ja wciąż żyję, wciąż mam pracę, wciąż mam dzieci, wciąż mam różne rzeczy do zrobienia, albo jestem zmęczona, albo nie, wciąż mam tak samo mało ludzi do pomocy, więc na przykład wyobraźcie sobie tak, jest słonecznie. W ogóle to pogoda jest taka sobie, ale nagle się robi słonecznie i pięknie, a ja jestem zmęczona, spałam 4 godziny, nie mam siły. I słuchajcie, i teraz tak, i czuję tą presję, że ja muszę ten dzień wykorzystać. Nie mogę pójść się położyć na przykład na jakąś drzemkę albo zrobić coś innego. Czuję taką schizę i taką presję, że nie powinnam siedzieć przy komputerze, a jednocześnie mam tyle pracy do zrobienia, ale jest słonecznie, powinnam wziąć dzieci na piknik. Ja rozumiem, że powinnam takie rzeczy robić, ale tak samo ludzie, którzy chodzą do pracy, gdzieś tam pracować, idą na te 8 godzin, pracują, usiądą i pracują. A ja pracując z domu, zwłaszcza jak dzieci są w domu na wakacjach, nie mam tego luksusu, przestrzeni ani czasu, żeby usiąść na te 8 godzin i robię to tak pomiędzy albo w nocy i potem jestem zmęczona i potem znowu są takie dni, które trzeba łapać i mam takie poczucie winy i taki ciężar na mnie siedzi. Dlatego właśnie teraz na jesień zaczyna mi głowa odpoczywać, ciśnienie mi zeszło. Trochę mi było smutno, że dzieci wróciły do szkoły, bo sobie pomyślałam, że tak szybko i ja tak co roku czuję, bo ja lubię moje dzieci. Może czasem jest naprawdę ciężko, bo czasem jest naprawdę ciężko, oni są tacy głośni czasami, a jeszcze im są więksi, tym inne są problemy, ale jak już poszli do szkoły, ja już się do tego mentalnie przyzwyczaiłam, fizycznie też zresztą, do wstawania rano i ogarnięcia, to odpoczywam. Teraz już mam ten czas, w której jest cisza. Też nie mogę powiedzieć, że mam tak o nagle czas na pracę, bo mam wciąż małą ze sobą, ale to już nie jest to samo. Także ja lubię złotą jesień, lubię to wszystko sezonowe, lubię dekoracje, lubię kupować różne takie rzeczy, dynie, lubię to wszystko, ale też lubię jesień, dlatego że w końcu takie psss, ciśnienie ze mnie schodzi i ja się zaczynam odprężać. Już mogę się skupić na tym, co chcę, na tym, co muszę, na tym, co potrzebuję, a każde dookoła co innego można zrobić w swoim czasie. Wszystko ma teraz swój czas. Obiad jest gotowy. Peter pojechał z chłopakami odebrać Grace od swojej mamy. Ja w międzyczasie też staram się trochę nadrobić zaległości w pracy. Wydawało mi się, że może będę miała wolny wieczór, jak nadrobię, ale wydaje mi się, że muszę nadrobić najpierw inne jeszcze rzeczy.
Może wtedy jutro będę mogła sobie na spokojnie usiąść wieczorem. Wolę usiąść sobie na spokojnie z głową zrelaksowaną niż z taką myślą, że czegoś nie zrobiłam. Także kończę tutaj jedno, potem zabieram się za drugie, a Wam w międzyczasie bardzo dziękuję za to, że zostaliście ze mną do końca. Pamiętajcie o subskrybowaniu mojego kanału, o kciukach w górę i do następnego. Dzięki, że ze mną zostaliście do końca. Pa!